Cześć, słuchajcie, ludzie na całym świecie robią dziwne, fantastyczne rzeczy. Czytałem na przykład o mężczyźnie, który zjadł całe drzewo łącznie z szyszkami. Inny wjechał na hulajnodze na Giewont. Są też ludzie, którzy skaczą na spadochronie bez spadochronu. Najpierw wyrzucają z samolotu spadochron, później sami wyskakują i ten spadochron gonią. A pewien Francuz, i to niesamowita historia, wszedł na Mount Everest z własną 3-metrową drabiną. Na wierzchołku postawił tą drabinę i wszedł jeszcze 3 metry wyżej, żeby być wyjątkowy. Postanowiłem więc dzisiaj i ja zrobić coś, co będzie absolutną rewolucją w historii światowego runningu i w ten sposób zapiszę się w annałach niezwykłości. Długo zastanawiałem się, co mogę zrobić tak bardzo niezwykłego, ekstremalnego, fantastycznego, żeby pisały o mnie za 200 lat encyklopedię. Jako pierwszy człowiek w historii przebiegnę maraton na jednym oddechu. <gasps> Dlaczego ma się nie udać? Nie takie rzeczy ludzie robili. Trzeba tylko po prostu mieć mega wielką siłę umysłu. I od razu was przepraszam, że na tym filmie nie będę mówił, no bo mi wtedy powietrze ucieknie.
Dasz radę?
Jestem trzeci w półmaratonie w Tiranie, tak się cieszę, kurwa mać!
Okay, you're doing great.
Powietrze to wspaniała sprawa, jak można odetchnąć nim. Zbiorę myśli, zaraz wam opowiem, jak było. No i słuchajcie, czas na obiecane podsumowanie. Było zarąbiście. Najtrudniejsze oczywiście, poza tym, że trasa była taka pełna wywijasów, to było bieganie bez powietrza. Bez powietrza biega się bardzo trudno, ale jestem dumny z siebie, wpisałem się w annały historii światowego maratoningu bez oddechu. Udało się, było bardzo, bardzo, bardzo ciężko, ale jest. Zapraszam Was do Albanii. Fajny maraton. Mogliby troszkę popracować nad punktami odżywczymi. Coś więcej. Medal jest, ale bananki by się przydały. Jakiś może hamburgerek na mecie, skromniutki, albo zapiekaneczka, no coś w każdym razie do jedzenia. Tirana, kurczę, powiem wam, miasto rośnie w górę, goni Europę. Jest! Jestem rekordzistą świata w maratonie bez oddechu. I przy okazji rekordzistą Polski, Europy, najlepszy wynik w Albanii wykręciłem w historii Albanii. Cześć!